Do mnie się zwróćcie wszystkie krańce ziemi, abyście były zbawione, bo ja jestem Bogiem i nie ma innego. Przysiągłem na siebie, z moich ust wyszła prawda, słowo niezmienne, że przede mną będzie się zginać wszelkie kolano, będzie przysięgał wszelki język mówiąc: jedynie w Panu jest zbawienie i moc, do Niego przyjdą ze wstydem wszyscy, którzy się na Niego gniewali. Przetnij jak mieczem, słowem wiecznym, przeciwnik ustanie, w mocy Jezusa bądź waleczny, nie martw się, tylko wierz, a będziesz bezpieczny. Ognisty wzrok, dostojny krok, uciekam mrok, pod stopy wróg, tak, to nasz Bóg, co ma moc i czas, na piersi złoty pas i widzi nas nieraz. Nadchodzi w mocy królestwo, nie bądź jak martwy głaz. Masz do odbycia staż życia i rozpina skrzydła swe Adonai. Niebo i ziemia skończą się, a Jego słowo wiecznie trwa, zostanie wytarta każda łza. On wskrzesi cię, śmierć skończy się, marność zostanie w tyle, samotność minie, przyobleczony w nieśmiertelność i nowe imię. Radości pełnia zakwitnie, a uschłe kości z przeszłości nie będą miały znaczenia. Nastanie nowa ziemia, nie będziesz cierpiał łaknienia. Oto wszystko czynię nowe. On powie, każdy się o tym dowie. Zaśpiewaj radośnie pieśń zwycięstwa na cześć i chwałę Jego królestwa. Pod mocą słowa padnie wróg. Tak to koniec zbliża się, nic nie będzie mógł, bo twoje tchnienie zdmuchnie diabelskie marzenie, a jego istnienie skończy się, skończy się, skończy się. Wszechmocny Pan widzi nasz stan, On ma swój plan, nie będziesz zwlekał tam, nie każe czekać dłużej nam. Gdy liczba sług osiągnie próg, stąpi nasz mocny Bóg, zabierze nas na odgłos trąby huk. Gdy rozerwie ten firmament, a ujrzysz jego chwałę, pełna radość nastanie, a twoje ciało ulegnie zmianie. Nie ma zapomnienia w sprawie usprawiedliwienia. Przyjdź do żywych wód, pokonaj grób na imię Jezus. Gdy nadejdzie Pan, już nie będziesz nigdy sam. Zbliża się twoje odkupienie. To jest ten czas, to jest zbawienie. Nic nie zmienia, co masz, bo to pusty wiatr, co przemierza świat. Człowiek jest jak trawa, zwija się jak murawa. Wszelkie dzieła w Bogu zostaną odnalezione. Dostaniesz w końcu swoją koronę. Wieniec życia, więc wyjdź z ukrycia na świecznik. Wieczny zwycięzca to potężny król w boju waleczny. W każdy nowy dzień możesz czuć się bezpieczny. Chwała Ci, Panie, spoglądający na mnie z wysokości. Proszę litości, mam duże zaległości. Oto jestem tu, jeśli zechcesz, mnie poślij.
Kryjówkę kłamstwa zmiecie grad. Na suchej ziemi wnet wyrośnie kwiat. Wypowiesz słowo, a będzie nowy świat bez wad. Z tego jestem rad. Kładziesz szatana mocą swoją, a twoi słudzy się nie boją, bo na głowach ich płomienie ognia się ostoją. Natomiast na głowie wroga twoja noga, twoja twarz sroga, płomienny gniew i pożoga. Każdy bałwan zniszczony doszczętnie, nie ma litości, pięknie. Dzięki ci pełen zapalczywości, gdyż to jest ich kres, na nic nie zdadzą się. Dzieła sztuki, wytwory fałszywej nauki, rydwany twoje są jak huragan. Wymieciesz cały ten wielki bałagan. W szeregach wroga siejesz spustoszenie, tak, wnet nadchodzi twoje zbawienie. Dźwigasz nas wszystkich, dając wytchnienie, czekamy razem na tysiącletnie odpocznienie. Darmo dostaliście, darmo dawajcie, Bogu służąc, mamonie się nie oddawajcie, własnymi rękoma zarabiajcie. Jak zdecydujesz, tak będziesz miał. Przypomnij sobie, jak skończył Saul. Mówisz wierzę, ale chyba tylko na papierze. Gdzie jest twój czyn, gdzie jest twój wstyd? Słońce ci przygrzało, tobie ciągle mało. Jezus nie był sługą grzechu, co ci po tym śmiechu? Przyjmij pouczenie, bierz kartki, notuj w zeszyt i gdzie ci się spieszy, twoja Biblia leży. Spytasz, czy to było wszystko tam? Tak, ale nie rozumiałeś tego sam, kolego. Byłeś wtedy w mocy złego. Zakryj swoje nogi, nie wystawiaj się wrogowi. Kuszeni są ci obok, weź sprawdź, co mówi słowo. Co powiedzą ludzie? Czemu się tak trudzę? Mnie to nie obchodzi. Kto nie słucha, sam sobie szkodzi. Plewem zaszedł w ciążę i zły owoc rodzi.